Panie trenerze, trzy wyjazdowe zwycięstwa pod rząd, no i wreszcie wracacie do Krosna, w niedzielę mecz z Pogonią Prudnik, ale prosiłbym o krótki komentarz do meczu z rezerwami Rosy. Pierwsza połowa no chyba niespecjalnie wam wyszła, ta wczesna pora może gdzieś tam zadziałała trochę na zawodników, ale druga połówka już bardzo dobra w waszym wykonaniu.
To znaczy, na pewno dziwne wejście w mecz. Nie możemy tego na pewno usprawiedliwić godziną wyjazdu tylko i wyłącznie. Może to miało jakiś mały wpływ, ale nie sądzę, że można tylko na to zsunąć te 18-3 na początku. Szczerze powiedziawszy, było to pierwszy raz w mojej karierze i jakby nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy. Stąd wkradła się nerwowość i nie mogliśmy tego opanować w zasadzie do końca drugiej kwarty. Natomiast tak jak pan powiedział, już po przerwie było trochę lepiej i w zasadzie zagraliśmy naszą koszykówkę i w ataku, i w obronie i stąd taki wynik, a nie inny. Na pewno ta druga połowa 52-22 mówi samo za siebie, że jeżeli podejdziemy poważnie do meczu i poszanujemy przeciwnika, no to wtedy nie powinno być problemu.
W niedzielę przyjeżdża Pogoń Prudnik, no, zespół, który chyba jest jednym z największych zaskoczeń tego sezonu, piąte miejsce i taka dość, dość, dość fajna koszykówka, pomieszanie doświadczonych zawodników, Mordzak, Paweł Bogdanowicz z młodością. No mecz na pewno będzie ciężki.
No tak, spodziewamy się ciężkiego meczu. Tak jak pan powiedział, Pogoń jest na piątej lokacie nie przypadkiem. Ograli Legię u siebie 20 punktami nie tak dawno, bodajże 4 kolejki temu. To musi robić wrażenie na wszystkich. Natomiast no co, przygotowujemy się jak do każdego meczu. Znamy ich mocne i słabe strony. Jesteśmy po drugiej odprawie taktycznej, także w zasadzie jedno spotkanie taktyczne i powinniśmy mieć 100% wiedzy na temat przeciwnika. Na pewno dobry zespół, tak jak widać, Grzesiu Mordzak na pozycji numer 1. Bardzo doświadczony rozgrywający, zresztą jeden z najlepszych rozgrywających w pierwszej lidze. Do tego doszedł Paweł Bogdanowicz, który gra bardzo dobry i równy sezon. No i oczywiście reszta zawodników, którzy już w tamtym roku grali w Pogoni Prudnik, którzy u siebie na hali są Na pewno nieobliczalni, natomiast na wyjazdach sprawują się trochę gorzej. Natomiast skupiamy się też na własnej grze. Jeżeli zagramy swoją koszykówkę w ataku i w obronie, a problemy zdrowotne, których w tym tygodniu nie brakowało, będą nas omijać, to jestem pewny zwycięstwa.
17. Niedziela, ostatnia szansa zobaczenia krośnieńskiej drużyny w tym roku na krośnieńskiej hali.
Tak jest, żegnamy się z kibicami w tym roku, natomiast nie potrwa ta przerwa długo. Zapraszamy wszystkich na halę.
Dziękuję.
Dzięki.